There's no time to discriminate. Hate every motherfucker.
Teraz pokażę Wam, jak wykonać szkic ze zdjęcia. Jeżeli na zdjęciu znajduje się jakieś wyraźne tło, należy wcześniej je rozmyć. W moim przypadku nie ma tła, więc nie muszę tego robić. W pierwszej kolejności robię kopię warstwy tło, przesuwając ją na ikonkę tworzenia nowej warstwy, a następnie usuwam z niej kolor za pomocą skrótu kontrol shift U. Następnie wybieram filtr stylizacja żarzące się krawędzie. Pomniejszę podgląd tak, żeby widzieć cały rysunek i ustawiam tak te parametry, żeby uzyskać jak najwięcej znaczących linii rysunku. Efekt filtra możemy poprawić jeszcze wykorzystując okno dialogowe krzywych. Za pomocą tych suwaków można usunąć te mniej istotne fragmenty rysunku. Następnie odwracam kolory za pomocą skrótu kontrol I i stosuję filtr artystyczny wycinanka. Również pomniejszę widok tak, żeby widzieć cały rysunek. Pozostawiamy domyślne ustawienia. Kolejno wybieram ponownie okno dialogowe krzywych i przesuwam suwak cieni w prawą stronę. Na koniec można rozmyć trochę szkic za pomocą polecenia rozmycie gaussowskie na kilka pikseli. Dwa, trzy.
W ten sposób uzyskaliśmy szkic z tego zdjęcia. Jako że szkic jest teraz bardzo intensywny, można stworzyć nową warstwę, wypełnić ją kolorem białym, a następnie zmniejszyć krycie warstwy ze szkicem do pięćdziesięciu pięciu procent na przykład i wypełnienie do dziewięćdziesięciu procent. Teraz obie te warstwy można połączyć za pomocą kontrol E i właściwie to tyle. Na koniec można jeszcze dodać maskę do warstwy ze szkicem i odsłonić za pomocą czarnego pędzla twarz tej kobiety. Także część zdjęcia pozostanie szkicem, a część będzie w oryginale. W ten sposób uzyskaliśmy bardzo ciekawy efekt graficzny.